11 grudnia 1942 roku. 2 do ponad 3000 polskich dzieci. To liczba niewinnych małych dusz, które na wieczność w anonimowym szeregu została skazana na katorgę. Zatrzymując się w tym miejscu stanowczo, mówimy, że to nie naziści, a Niemcy mają łzy i krew na rękach. Liczba zmarłych i zamordowanych liczona w przedziale 200 niewinnych dzieci. Psychiczne wykończenie całej reszty małych obywateli Rzeczpospolitej, kwiatu narodu polskiego. Ich traumy to pogłos śmierci, którą widać w ich oczach. Tragedii tej dopełnia niewiedza, bierność, słaba pamięć. My, Młodzież Wszechpolska, z całą swoją siłą i poświęceniem, jak co roku przypominamy o tym akcie mordu i cierpienia. Nie zapominamy, kto i jak mordował młode pokolenie Polaków. Zbrodnie mierzone skalą cierpienia. 3-metrowy płot, zasieki i psy. To codzienność obozu dziecięcego na ulicy Przemysłowej w Łodzi. Codzienny płacz i fałszywe listy do swoich rodzin. Katorżnicza praca. Zapomniane numery. Był 18 stycznia 1945 roku. Niemieccy mordercy w pośpiechu uciekają z obozu. Do Łodzi zbliża się horda Armii Czerwonej, niosąca wolność na bagnetach. Brama do obozu zostaje otwarta. W środku widać śmierć. Cześć ich pamięci.